A teraz ważna informacja dla miłośników science fiction. Brat kultowego Obcego i kuzyn Predatora mieszkają na Opolszczyźnie. Na dodatek w jednej szopie z bliźniakiem Bumblebee z filmu Transformers. Są prawie identyczni, z tą tylko różnicą, że oryginalne postaci to dzieło twórców animacji komputerowej, a te opolskie powstały ze złomu, elementów starych pralek, kuchenek gazowych czy krzeseł biurowych. Takie swoiste dzieła sztuki tworzy Sebastian Kucharski.
Kółko do obręczy, stara krajalnica do grzałki z lodówki. To park materiałowy pana Sebastiana. Wszystko, co inni wyrzucili na złom. Mieszka w łączniku, więc zaczął te kawałki łączyć ze sobą. I oto efekt. Ten Bumblebee, robot rodem z Transformersów, to efekt 700 godzin pracy, 3 metry wzrostu, waga pół tony, kilka tysięcy większych i mniejszych elementów.
Mamy tu elementy fotela biurowego, mamy jakieś siłowniki szafek nawet, głównie części z samochodów, nie?
Do tego jako łokcie stare wiązania z nart, w klatce piersiowej palniki z kuchenki gazowej, a między nogami resztki, no cóż, małego Fiata. Eksploracje złomowisk przynoszą efekty.
Chodzę, oglądam coś ciekawego, zawsze coś mi wpadnie w oczy i już wiem, gdzie to zostanie zamontowane. Także nie, tak chaotycznie nie wybieram wszystkiego, nie?
Pan Sebastian nie projektuje na papierze, po prostu spawa i szlifuje, spawa i szlifuje, godzina za godziną.
To raczej wszystko z głowy się bierze. Nieraz gdzieś tam jakaś scenka z filmu, coś, żeby coś podpatrzyć.
A to tylko mała próbka możliwości. Obcy do salonu, proszę bardzo. Anioł śmierci na biurko też tu jest. Tir z 15 kg złomu, a może motocykl jako przycisk do papieru. Każda z tych rzeźb to dziesiątki godzin pracy, ale jak widać nawet tak niewdzięczny materiał jak stal nie ogranicza wyobraźni.